Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Agnieszka Kolbuch-Wągiel i witam się z Wami drugiego grudnia. Pora zatem otworzyć drugie okienko w kalendarzu adwokatowym. Przypominam Wam, że kalendarz adwokatowy jest to nasz autorski projekt, który uruchamiamy zawsze w grudniu, to znaczy zawsze. Uruchomiliśmy go w zeszłym roku, a że cieszył się ogromną popularnością, także postanowiliśmy go kontynuować w tym roku i przez dwadzieścia cztery dni od pierwszego grudnia aż do Wigilii publikujemy dla Was codziennie jakieś Instastory czy też film na naszym, na naszych social mediach, w których opowiadamy Wam o jakimś konkretnym zagadnieniu związanym z jakąś inną konkretną dziedziną prawa i w tym roku kalendarz adwokatowy jest poświęcony sygnalistom. A w drugim okienku w kalendarzu adwokatowym znajduje się pojęcie sygnalisty, a bardziej szczegółowo kto może być sygnalistą. Wczoraj opowiadałam Wam o tym, kto to jest sygnalista, natomiast dzisiaj opowiem Wam o tym, kto może być sygnalistą. Sygnalistą może być pracownik danej organizacji, może być osoba, która świadczy na rzecz tej organizacji pracę na podstawie umów cywilnoprawnych, na podstawie umowy zlecenia, umowy o dzieło, umów o świadczenie usług. Może być to też inny przedsiębiorca, który współpracuje z daną organizacją. Może być to też wspólnik, akcjonariusz, jeżeli dana organizacja działa w formie spółki prawa handlowego. Może sygnalistą być również osoba, która świadczy pracę na rzecz przedsiębiorcy, który świadczy jakieś usługi na rzecz danej organizacji. Czyli na przykład możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że na przykład szpital jako dość duża organizacja, jako spółka prawa handlowego tutaj postanowiła zawrzeć umowę związaną z, z dostawą usług polegających na sprzątaniu tego szpitala. No i w takim wypadku ten usługodawca, osoba świadcząca pracę, ma też swoich pracowników, którzy na terenie szpitala wykonują te usługi związane z, ze sprzątaniem. No i takie osoby w ramach właśnie świadczenia tych usług, w ramach wykonywania swojej pracy na rzecz swojego tak naprawdę pracodawcy dowiedziały się o pewnych nieprawidłowościach, które miały miejsce w szpitalu. Te nieprawidłowości stanowiły naruszenie prawa, czy to prawa Unii Europejskiej, czy to naszego prawa polskiego. No i w związku z tym one też mogą być sygnalistami. Sygnalistą może być także wolontariusz, który pracuje nieodpłatnie w danej organizacji, czy też może być osoba, która brała udział w rekrutacji na stanowisko pracownika. Także tutaj, jeśli chodzi o to pojęcie sygnalisty, to jest ono dość szerokie. Z drugiej strony nie jest ono szerokie aż za bardzo, ponieważ mamy tu w jakiś sposób, e, mamy tu wymienione osoby, które są w jakiś sposób związane z daną organizacją, czyli na przykład, wracając do naszego przykładu ze szpitalem, jeżeli do szpitala przyjdzie e, jakiś pacjent i będzie on niezadowolony ze swo- e, z usług, które świadczył mu szpital, czy też na przykład ten pacjent w trakcie, kiedy będą te świadczone usługi medyczne, dowie się o jakichś nieprawidłowościach, to on jako osoba w żaden sposób niepowiązana organizacyjnie z tym szpitalem nie może zostać sygnalistą. Taka osoba nie ma statutu sygnalisty w świetle ustawy, w świetle projektu naszej polskiej ustawy o ochronie osób zgłaszających naruszenie prawa, czy też w świetle dyrektywy unijnej o ochronie sygnalistów. To tyle na dzisiaj. Serdecznie Wam dziękuję za to, że wysłuchaliście mojej gadaniny do końca. Mam nadzieję, że widzimy się jutro. Już jutro otwieramy trzecie okienko w kalendarzu adwokatowym. Do zobaczenia, do jutra.